Cześć, witajcie <laughs> w nowym vlogu. Ostatnio, tak jak Wam pokazywałam, panowie poobcinali gałęzie, cieszyłam się. Ale okno tutaj w salonie to wygląda tragicznie. Całe brudne. No i dzisiaj się w końcu wzięłam. Było słoneczko, teraz zaszło. W salonie małe przemeblowanie. Teraz stoi orbiterek, bo nie ma aktualnie miejsca w sypialni. Przyszła szafa, nowa szafa. No i staramy się ją skręcić jako tako. Ciężka sprawa, bo jest wszędzie mało miejsca, a szafa jest na dwa metry piętnaście wysoka i na metr osiemdziesiąt szeroka. W ogóle sobie nie wyobrażam, jeżeli ktoś kupuje szafę na dwa pięćdziesiąt, to jak on ją montuje? Nie mam zielonego pojęcia, bo przecież tego się nie da po prostu podnieść. No chyba że w trzy cztery osoby, no to okej, ale tak normalnie? No ja sobie tego raczej nie wyobrażam. I jeszcze z potrójnymi drzwiami to już jest w ogóle pff, dla mnie kosmos totalny. Dla Leona zresztą też. Kwiatki e, musiałam umyć. Muszę Wam powiedzieć, że przepraszam, że tak zbocz- zboczyłam z tematu e, o szafie, ale e, ogólnie powiem Wam, że kwiatki zaczynają odbijać. Widzę młode listki, takie naprawdę soczyste, piękne. W ogóle teraz w Hamburgu jest bardzo ciepło. Muszę przyznać, że jest około dziesięć stopni i jak się wychodzi, to jest po prostu bomba. No wczoraj troszeczkę popadywało, ale dzisiaj jest cały dzień sucho, o dziwo, no i było słoneczko. Także Leon wylegiwał się na parapecie, w okienku, cały szczęśliwy, całe rano. Powiem Wam, że nawet zapomniałam, że otworzyłam okno. On siedział tam cały czas. Potem zamknęłam go na balkonie, bo rozwieszałam pranie, a on sobie tam siedział i mówię, ojej, zapomniałam o kocie. No tak. A on sobie siedział na stoliczku, w kąciku, schował się, no i mu było dobrze. Ten kot od sąsiadów już nie przychodzi. Od tego momentu, jak go wypędziłam, no muszę powiedzieć, że na razie mam spokój. Nie wiem, albo sobie to wziął głęboko do serca, <laughs> albo, albo, albo coś.
E, no a co tam słychać u Was? Też już porządki, porządki. No gdyby nie ci panowie, którzy obcinali um, te gałęzie tutaj, to muszę Wam powiedzieć, że wcale bym się za te porządki nie wzięła. No ale w kuchni już umyłam okno, bo też było brudne. Um, tą moją e, kalię piękną obcięli w pień prawie. Tutaj też, zaraz Wam pokażę. A, jeśli chodzi o miskę z Ikei, słuchajcie, sprawdza się. Zobaczcie, jaka brudna woda jest. Patrzcie, jak obcięli tutaj to drzewko. Bardzo mocno. Te wszystkie gałęzie od razu poszatkowali i położyli pod drzewka. W sumie fajna sprawa. Tam też wszystko wycięli pod naszym balkonem. Ładnie położyli. Tutaj ostatnio sąsiad, gdzie jest to okno, właśnie też miał problem z wilgocią. Może dlatego zostało to wszystko tutaj wycięte. A tak wyglądają okna, właściwie ramy okienne po cięciu tych wszystkich gałęzi. Zobaczcie, jak wszystko jest brudne. <laughs> No cóż, jeszcze przed wiosną umyłam okno. A tu wygląda jak pobojowisko. O, Leon gdzieś zwiał. Wszędzie ubrania porozrzucane, bo szafa w totalnym rozłogu. A tak, Leon już tutaj przed balkonem. Chcesz na dwór? No oczywiście, że tak. No leć. Proszę bardzo. Taki to ma dobrze. Ja tak cię zamknę. Ciap. Zapakujemy moje roślinki z powrotem. Wymyte, piękne. No, niektóre, niektóre niestety nie, ale okazja trochę, powiem Wam szczerze, przez tą zimę zmarniała. A poza tym miała kwiata. Także też dlatego nie jest zbytnio efektowna. O.
Co? Czego mnie nagrywasz?
No nic, jak tak.
Czego mnie nagrywasz? Jak gruby lata na...
Codzienny widok, słuchaj.
No ostatnio niecodzienny.
Maszyna, maszyna stoi, a Rafała nie.
Słuchajcie, Kaśka mówi... No, tak, tylko Kaśka mówi, że jak nie dostanę pracy, to mnie wypierdala.
Co zrobię?
Wywala mnie. Kaśka mówi, nie ma pracy, nie ma mieszkania.
Trzeba iść do pracy. Nie ma koła, nie ma kołaczy.
Bo mówi, a ja mówię, że na mitę będzie, bo dostanę z socjalu. <laughs> Także wiesz.
Socjal
Będzie na skromne życie.
No pewnie dla ciebie tak.
No. Ale zobacz, będziesz miała faceta w domu, facet w domu, wszystko będzie zrobione, wymalowane.
Ale mnie nie będzie, bo ja pracuję, mnie wiecznie nie ma. Ja dzisiaj też idę na nockę, widzisz. Ja myję okna, żeby było ładnie.
No. Wiesz, szczęśliwi mają robotę, nie?
Co?
Nieszczęśliwi nie.
Ach, ach, tam. Wszystko się ułoży, prawda?
Ja wcale nie tęsknię za pracą. <laughs> Wcale nie. No.
Widzicie sami, o co chodzi.
No. Ja jestem leń.
Leń idzie, nie, jak to, jak to ten? Siedzi leń na kanapie.
Będę, ty, będę typowy socjalowiec.
Słoń.
Będę spał sobie do dziesiątej. No, pff, do dwunastej. Dziesiątej to za krótko. No. Nie.
A włączyłeś w ogóle tą maszynę?
Nie, już nie mogę.
<laughs>
<laughs>
To weź ją przestaw, dobra? Bo ja ją odstawiłam, bo myłam okna.
Czekaj zaraz, nie pobiegnie. Sama się nie przesunie, no poczekaj. <laughs>
No sama się przesunie.
Zaraz powiedzą, że ale leniwy, ale leniwy. Jezu, ten Rafał to tylko patrzy, żeby się ubijać, żeby się położyć. Nie?
No, no tak, no tak.
A kto szafę złożył?
No tak, tak, tylko teraz trzeba ją wymyć i te wszystkie graty stąd przenieść do, do szafy.
No to już twoja bajka.
O, no widzisz.
No ale moje będę musiał pewnie pouk- czy poukładasz mi ładnie?
Nie, to już jest twoja rzecz.
Widzicie jak ja...
Masz więcej czasu niż ja.
Widzicie?
Ja idę na nockę.
Widzicie jak ja mam przesrane? Mm. Mm.
Bombowa ta miska. Pam. I zmieści się wszędzie. A jak wiecie... U, coś spadło.
A jak pamiętacie, ja mam mało miejsca w szafkach, więc wszędzie oszczędzam. Firanki za chwilę, ale wiecie co? Chcę spróbować dzisiaj te pokrowce zdjąć z krzeseł. Ciekawe, czy mi się uda, bo są już brudne. A ponoć idzie je prać. No właśnie. Aha. Czy ja to zdejmę, słuchajcie? O Jezus Maria. A nie. Powiem wam, że to nawet łatwo idzie. O! Znaczy się łatwo. Powiedzmy, że łatwo. Ha. Rafał! Chodź tu! Chodź mi pomóż.
No, job kontur chyba... No, co się stało?
Jak to tutaj zdjąć? Zobacz. To otworzyłam i co?
To... Daj mi pół godziny.
Tylko mi pokaż, jak to wziąć i...
No przecież... Nie, poczekaj, no kurde.
No to już jest otworzone.
No a jak chcesz to wyciągnąć? No przecież trzeba wyciągnąć, nie? No tu
Ach, to tylko... E, a, a ja tu się męczę, te plastiki wyciągam. Czekajcie, zobaczcie.
Po to jest facet w domu.
Dobrze, słucham. Pokaż to tutaj, ten patent. I tak łatwo się zdejmuje.
Jaki pan?
A ja myślę, a ja tu chciałam te plastiki, słuchajcie, po, pościągać, a tu...
Bo chciałaś rozwalić wszystko. Nie, no to wchodzi tylko tam pyk, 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 pyk. Bo ty... Poczekaj, Kasiu, poczekaj, poczekaj. Bo ty składałaś chyba ten fotel, nie?
Co? No.
A nie, dobrze, bo to tu wchodzi, no. Aha, to, to już się zahacza.
Dobra, to teraz włóż z powrotem, bo ja chcę pokrowce wyprać.
No to wystarczy tylko cyk, cyk. Fertig.
Pięknie. Pięknie. Weź wyjdź. Weź te twoje bryle.
Uuuu.
Co ty teraz? Czekaj, tak, tak. I co? I do góry? Aha.
Ameryka, nie?
Ale patenty ikeowskie.
To nie siadaj tam, bo dziura. Masz.
Chciałem spróbować.
Myślisz, że tyłek, tyłek by ci się zmieścił?
No i to taki, to mógłby być taki, wiesz, wychodek tutaj, jak tu na przykład ostatnio ci rura wybiła, nie?
Wpadłby. Co?
Z, z wszystkie ten, to możesz iść wiadro tutaj za krzaki i wiadro postawić, cyk, przysiąść.
Jak za dawnych czasów, nie?
No, dokładnie.
Dobra. My się już z wami żegnamy. Trzymajcie się do następnego.
A to by, a ja się nie witałem przecież jeszcze nawet.
A ja już się witałam. I mówię cześć.
Cześć i tschüss. No.
<laughs> Tschüss, tschüss.